Biedny kotek. Mam nadzieję, że on nie przeżył traumy. A było to tak. Akcja z Bocheńca. Tak, tak, z tego samego ośrodka, gdzie ja z moją królową lwicą skojarzyliśmy ze sobą Iwonkę i Wladka. Tak, tak, te nasze kochane gołąbeczki, co tak gruchały. Ale jak wiecie, grzechów nie pamiętam, bo przespałem. <laughs> Kochani, poszliśmy z Madzią na przystanek zobaczyć sobie autobusy do Kielc, bo chcieliśmy sobie pojechać na wycieczkę. Przystanek był tak wysoko, że w pewnej chwili Madzia poprosiła, żebym ją podsadził, żeby zobaczyła, co jest napisane. Po czym to zrobiłem? Wziąłem Madzię na ramiona. A co? Chłop jestem w końcu, prawda? No, silny. Madzia zobaczyła, po czym tak mi było fajnie, że kawałek ją nawet poniosłem. Ale kiedy ją zdjąłem, zawołałem nagle: Magda, trzymaj mnie, ja lecę. Damian, trzymam cię. Po czym Madzia złapała mnie za nadgarstek. Nie martw się, nie odlecisz. <laughs> Damian, ja widzę małego, słodkiego kociaka. No i do nas podszedł. A ponieważ śpieszyliśmy się na występy, no tak, i znowu te moje występy, i znowu mnie ośmieszyli, wygwizdali. A, na pewno nie zapomnieli. <laughs> Kochani, więc kotka wzięliśmy ze sobą. No w końcu mówiłem wam, że my lubimy zwierzątka, nawet kochamy. <laughs> No i zaczęły się występy. Ja siedzę, Madzia siedzi z kotkiem na rękach, przytula go, kotek se zasnął i w pewnej chwili wchodzi ona. Gołąbeczka, moi drodzy, bo była pierwsza wywołana do śpiewania. Madzia, jak ją zobaczyła, do mnie: Damian, to ona. Jak łokieć przycisnęła swój do siebie, to kotek zrobił i dał dyla. Nacisnęła go na ogon niechcący łokciem. Z tej euforii takiej, o matko, Damian, ona, ona. I te Kochani, kotek, aby tego mało, pobiegł. A co? Chyba chciał być gwiazdą. Pobiegł na scenę. I tam położył się przed nieszczęsną naszą gołąbeczką rozśpiewaną słowiczym głosem. Kochani. Ona, kończąc piosenkę, mówiąc: dziękuję wszystkim, życzę miłego dnia, dała krok do przodu, po czym nacisnęła biednego kotka. Gdzie? Oczywiście w ten jego nieszczęsny, malutki, słodki ogonek. I znowu było. I kot dał dyla. I tyleśmy go widzieli. Więc dzisiaj mamy tylko nadzieję, że nie przeżył na tyle traumy, żeby zrazić się do ludzi i kulić pod siebie ogonek. Chociaż to jest ster u kota, więc na pewno musiał go używać, tak? Bez niego przy uciętym zwłaszcza ponoć kot ma problemy z orientacją przestrzenną, tak? Kiedy to przeskakuje z gałęzi na gałąź, czy z mebla na stół i na odwrót. Tak. Też można powiedzieć forma wibrysa, którym wyczuwa jak sterem, w którą stronę ma lecieć. Au, au. Kochani, to na tyle. Pozdrawiam was. Au.